Wiara w malarstwo to już druga edycja konkursu przeznaczonego dla uczniów trzecich i czwartych klas Liceum Plastycznego w Zamościu. Fundatorem stypendium jest znany w dziedzinie malarstwa Marcin Kowalik. To zamościanin, który w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące szóstego studiował na Wydziale Malarstwa Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych w pracowni profesora Adama Wsiołkowskiego. Obecnie Marcin Kowalik uczy malarstwa w krakowskiej A S P.
No jest, jest to wystawa konkursowa, można tak powiedzieć. Tutaj funduję takie drobne stypendium dla, dla uczniów z Liceum Plastycznego w Zamościu. A poziom w tym roku jest znacznie wyższy, większe zainteresowanie i zaangażowanie uczniów z, z tego liceum.
Jako główny juror Marcin Kowalik wybrał obraz wykonany przez Wiktora Pilczuka. Wybór nie należał do prostych, gdyż jak twierdzi Kowalik, z każdym rokiem jest coraz więcej chętnych, a prace zgłaszane na konkurs prezentują coraz wyższy poziom.
Mój obraz może nie jest zbytnio piękny, ale pragnąłem zainspirować się obrazem Luciana Freuda, który nazywa się Dwóch zapaśników przy zlewie. I, i postanowiłem podjąć ten temat. Nagrody są super i naprawdę jestem mile zaskoczony, bardzo dużo płócien i to jest naprawdę pomocne w dalszym tworzeniu.
Głównym celem konkursu było zachęcenie młodzieży do kontynuowania swojej pasji. To również pomoc nie tylko finansowa, ale też promocyjna skierowana do młodych zamojskich adeptów malarstwa.